Funkcje równe. O funkcjach f i g, f i g mówimy, że są równe, jeżeli spełniają dwa warunki. Jeżeli. I pierwszy warunek jest taki, że dziedzina funkcji f jest identyczna z dziedziną funkcji g. To jest pierwszy warunek. I jednocześnie musi być spełniony drugi warunek, że dla dowolnego x, dla dowolnego x należącego do dziedziny, czy to funkcji f, czy to funkcji g, dla dowolnego, czyli jeżeli on już należy do tej dziedziny, to wartość funkcji dla tego argumentu, wartość funkcji f jest równa wartości funkcji g dla dowolnego. To jest cała teoria, jeżeli chodzi o funkcje równe. Pierwsze zadanie będzie polegało na tym, że będziemy musieli sprawdzić, czy funkcje f i g są równe. Czyli pierwsze polecenie to jest sprawdź, czy funkcje f i g są równe, jeżeli i podpunkt A. Funkcja f ma wzór x kwadrat dodać dwa, gdzie x należy do R oraz funkcja g od x równa się pierwiastek z x do czwartej plus cztery, gdzie x też należy do zbioru R. Tak naprawdę to podali nam już obie dziedziny. To jest dziedzina funkcji f, to jest dziedzina funkcji g. Czyli dziedzina funkcji f jest równa dziedzinie funkcji g.
Nawet gdyby tego nie podali, to zobaczmy, patrząc się na ten wzór, no nie ma takich x-ów, które, w których miejsce podstawiając jakąś liczbę, że byłoby coś zabronionego, czyli nie ma x w mianowniku, nie ma x pod pierwiastkiem stopnia parzystego, więc dziedziną jest R. Dlaczego tu też jest dziedziną R? Pomimo tego, że jest pierwiastek. Ponieważ cokolwiek podniesiemy do potęgi czwartej jest większe bądź równe zero. I jak dodamy jeszcze czwórkę, czyli pod tym pierwiastkiem stoi wyrażenie od czwórki włącznie wzwyż, to znaczy, że każdą z tych wielkości możemy pierwiastkować. Czyli pierwszy warunek jest spełniony. Teraz musimy sprawdzić, czy jeżeli wstawimy w miejsce x dowolną liczbę, czy te wartości f od tej liczby i g od tej liczby, czy będą takie same. No jak to zrobić? No, będziemy sprawdzali do momentu, kiedy natrafimy na jakąś sprzeczność, bo jeżeli chociaż dla jednego x te wartości będą różne, no to już odpada drugi warunek, czyli funkcje nie będą równe. Sprawdźmy, no zawsze najłatwiej podstawia nam się zero. To obliczmy f od zera. Czyli w miejsce tego x wstawiamy zero, czyli zero do kwadratu plus dwa. Uzyskamy zero plus dwa i to jest dwa. Czyli dla argumentu zero uzyskaliśmy dwójkę. To zobaczmy, co będzie, jeżeli w miejsce x wstawimy też zero, ale w funkcji g. Czyli obliczymy g od zera. Pierwiastek z zera do czwartej i plus cztery. zero do czwartej to jest zero plus cztery i uzyskamy pierwiastek z czterech, czyli dwa. Czyli widzimy, że wstawiając w miejsce x zero, to f od zera równa się g od zera. Czyli po tym pierwszym przykładzie na razie mamy jakby potwierdzenie, że one są równe. Ale wstawmy inną liczbę. Na przykład wstawmy liczbę dwa. F od dwa. Wstawiamy do wzoru. dwa do kwadratu, dodać dwa, to będzie cztery, dodać dwa i to jest sześć. Obliczmy tak samo g od dwa.
Patrzymy się na wzór, czyli jest to pierwiastek dwa do potęgi czwartej i dodać cztery. dwa do potęgi czwartej to jest szesnaście, bo to jest dwa razy dwa razy dwa razy dwa. szesnaście. I dodać cztery. No, musimy tutaj dodać, żeby nikt nie pierwiastkował, że to jest pierwiastek z szesnastu to jest cztery, pierwiastek z czterech to jest dwa i wyjdzie sześć. Nie, tak nie wolno. Pierwiastek będzie z dwudziestu. Ta liczba się nie pierwiastkuje, ale jest to pierwiastek z cztery razy pięć. Ta czwórka wychodzi spod pierwiastka stopnia drugiego jako liczba dwa. Czyli to jest dwa pierwiastki z pięciu. Co to oznacza? Że znaleźliśmy taki argument, że f od dwa jest dokładnie różne od g od dwa. Czyli wystarczy znaleźć chociaż jeden taki tak zwany kontrprzykład i odpowiedź powinna brzmieć: funkcje f i g nie są równe. To jest odpowiedź do podpunktu A. Podpunkt B. F od x równa się sześć razy wartość bezwzględna z x i odjąć cztery x dla x należącego do naturalnych oraz g od x jest równe dwa x, gdzie x należy do naturalnych. To już nam mówi o tym, że dziedziny obu funkcji są równe. Przechodzimy do sprawdzenia. No, ponownie podstawmy sobie za x zero. F od zera równa się sześć razy wartość bezwzględna zera odjąć cztery razy zero. Wartość bezwzględna zero to jest zero i razy sześć to jest zero. cztery razy zero to jest zero, czyli odejmujemy zero i wychodzi zero.
Obliczmy g od zera. G od zera to jest dwa razy zero i to jest zero. Czyli mamy dla pierwszego sprawdzanego argumentu f od zera równa się g od zera. Wstawmy inną liczbę, ale zobaczmy naturalną. No, podstawmy sobie powiedzmy no, siedem. F od siedem. sześć razy wartość bezwzględna z siedem odjąć cztery razy siedem. Wartość bezwzględna z siedem to jest siedem. Razy sześć to jest czterdzieści dwa. Odjąć cztery razy siedem to jest dwadzieścia osiem. Wynik czternaście. Obliczmy g od siedem. dwa razy siedem i to jest czternaście. Wniosek. Drugi z podstawionych argumentów daje nam to, że f od siedem jest równe g od siedem. Sprawdźmy jeszcze jeden. No powiedzmy piętnaście. F od piętnaście. sześć razy wartość bezwzględna z piętnastu odjąć cztery razy piętnaście. Wartość bezwzględna z piętnastu to jest piętnaście i razy sześć to jest dziewięćdziesiąt. cztery razy piętnaście to jest sześćdziesiąt. Odejmujemy i wychodzi wynik trzydzieści. Obliczmy g od piętnastu. dwa razy piętnaście i to jest trzydzieści. Wynika, ponownie mamy równość f od piętnastu równa się g od piętnastu. Pytanie jest takie, ile jeszcze tych x-ów należy podstawić? No skoro widzimy, że podstawiamy i te wyniki są póki co takie same, to sprawdźmy dla pewności, co z tymi wzorami funkcji jest. Funkcja g od x jest takiej bardzo prostej postaci, funkcja f jest takiej bardziej skomplikowanej, więc spróbujmy zająć się tą funkcją f od x. F od x to jest tak, sześć razy wartość bezwzględna z x.
odjąć cztery x. I teraz proszę popatrzeć się. X należy do naturalnych. To znaczy tu wstawiamy wielkości, które są albo zerem, albo wielkością dodatnią. Wartość bezwzględna z czegoś, co jest albo zerem, albo wielkością dodatnią, jest tym, co jest wewnątrz. To jest x. Czyli szóstkę przepisujemy, natomiast wartość bezwzględna z x przy n naturalnym to jest nadal x. Resztę przepisujemy. Odjąć cztery x. Co uzyskamy? No dwa x. A to jest nasza funkcja g od x. I proszę spojrzeć, że gdybyśmy zamiast podstawiać przekształcili ten wzór, nie musielibyśmy całej tej roboty wykonywać, a stwierdzilibyśmy, że funkcja f od x jest równa g od x przy tej samej dziedzinie. Zadanie drugie, zadanie drugie będzie polegało na tym, że mamy wykazać, że funkcje są równe. Wykaż, że funkcje f i g są równe. I funkcja f jest taka, czyli f od x równa się x kwadrat odjąć x przez x odjąć jeden. Natomiast funkcja g od x jest wyrażona wzorem dwa x w nawiasie jeden odjąć x przez dwa odjąć dwa x. Zacznijmy od dziedziny. Spójrzmy na pierwszą funkcję. Patrzymy na to, że jest mianownik i widzimy, że w miejsce x na pewno nam nie wolno podstawić jedynki. Czyli dziedziną funkcji f to są liczby rzeczywiste z wyłączeniem jeden. A co jest dziedziną funkcji g? No, można to przyrównać do zera, ale też możemy w pamięci to zrobić. Tu jest dwójka. Gdybyśmy w miejsce x wstawili jedynkę, to byłoby to równe zero. A zatem dziedzina funkcji g to jest też rzeczywiste z wyłączeniem elementu jeden.
Czyli pierwszy warunek jest już spełniony. Gdyby dziedziny się nie zgadzały, to już moglibyśmy zakończyć zadanie. Ale tak, dziedziny się zgadzają. No to teraz spójrzmy, co możemy z tymi wzorami zrobić. No, przyjrzyjmy się temu, co jest w tej funkcji f. Na pewno widzimy, że można byłoby x wyłączyć przed nawias. No to wyłączmy x przed nawias i w nawiasie będzie x odjąć jeden, ponieważ każdy wyraz przez to dzielimy. X kwadrat przez x to jest x, minus x przez x to jest minus jeden. A mianownik przepiszmy. X odjąć jeden. I teraz przy konkretnie tej dziedzinie, zobaczcie, możemy to skrócić. Czyli nasza funkcja f od x przy tej konkretnej dziedzinie ma dość prosty wzór x. Przejdźmy do naszej funkcji g. W liczniku no jest w tym momencie postać iloczynowa, ale w mianowniku zobaczmy, moglibyśmy wyłączyć dwójkę przed nawias. Czyli licznik przepisujemy, a w mianowniku wyłączam dwójkę przed nawias i w nawiasie co zostanie? dwa podzielone przez dwa to jest jeden, minus dwa x przez dwa to jest minus x. Dwójki nam się skracają. Przy tym założeniu jeden odjąć x też w całości się skraca. I co nam zostaje? G od x równa się x. Skoro tak, zatem przy równych dziedzinach wzory są identyczne. Zatem funkcja f od x jest równa funkcji g od x. Przejdźmy do zadania trzeciego i już ostatniego. Tu było, mieliśmy wykazać, że funkcje f i g są równe. To w zadaniu trzecim wykaż, że funkcje f i g nie są równe.
No i weźmy sobie taki przykład. F od x równa się trzy odjąć x przez x kwadrat odjąć sześć x plus dziewięć, a funkcja g od x jest równa jeden przez x odjąć trzy. Zaczynamy od dziedziny. No tutaj jest troszkę kłopot, ale tutaj widzimy, że jest dość prosta dziedzina, bo dziedziną funkcji g będą liczby rzeczywiste z wyłączeniem elementu trzy. To widzimy, gdybyśmy w miejsce x wstawili trójkę, to wtedy dzielilibyśmy przez zero, co jest zabronione. Natomiast co zrobić tutaj? Ja proponuję, żebyśmy zanim zrobimy dziedzinę, spróbowali to wykorzystać i znamy takie zapisy, ponieważ to jest rozwinięcie wzoru skróconego mnożenia. Ja zapiszę to w takiej formie, jaką znamy ze wzoru, czyli pierwszy wyraz do kwadratu odjąć podwojony iloczyn i plus drugi wyraz do kwadratu. A kwadrat odjąć dwa a b i plus b kwadrat daje nam to a minus b i do kwadratu. F od x na razie przepisujemy. Tu przepisuję trzy odjąć x, a tutaj. Jeżeli to jest a kwadrat odjąć dwa a b, bo się zgadza, i dodać b kwadrat, to możemy zapi- zapisać w takiej formie, czyli dokładnie x odjąć trzy i do kwadratu. A minus b i do kwadratu. I to już nam daje dziedzinę tej funkcji, ponieważ widzimy, że znowu, aby mianownik był równy zero, to w miejsce x wstawilibyśmy trójkę. Czyli dziedziną funkcji f jest też r z wyłączeniem elementu trzy. Czyli dziedziny się zgadzają. Ta dziedzina z tą dziedziną. No to dlaczego mają nie być sobie równe? No to zobaczmy, co dalej z tego przekształcenia będzie. Tu jest trzy odjąć x, a tu jest nawias x odjąć trzy. Żeby ewentualnie można było skrócić, skoro w liczniku te wyrazy nie zgadzają się tylko i wyłącznie znakami, to wyłączmy minus przed nawias.
Czyli jeżeli jest trzy odjąć x, a ja chciałbym mieć na odwrót x odjąć trzy, to wyłączam minus przed nawias. Sprawdzenie byłoby takie. Gdybym opuścił nawias, minus z x to jest minus x, no było. Minus z minusa trzech to jest trzy i było. Czyli ten licznik jest taki sam jak ten. Mianownik przepiszmy. I teraz to skrócimy z tym kwadratem. Możemy skrócić. Dlaczego? Bo taka jest dziedzina. Co zostanie? F od x równa się, po skróceniu, co zostanie w liczniku? No minus jeden, a w mianowniku zostanie x odjąć trzy. Taki jest wzór funkcji f od x. A jaki był wzór funkcji g od x? Taki sam? No niestety nie. Tu jest jeden przez x odjąć trzy, a my uzyskaliśmy minus jeden przez x odjąć trzy. Tak, żeby były widoczne oba wzory, widzimy ten wzór i ten nie są identyczne, a zatem dziedziny były takie same, natomiast z tych wzorów wynika, że funkcja f, że funkcja f od x jest różna od funkcji g od x. Mieliśmy wykazać, że te funkcje nie są równe i właśnie w ten sposób to zostało pokazane.